Cześć, dzisiaj pokażę, jak działa system kamer cofania trzysta sześćdziesiąt w B M W X sześć. Wrzucamy sobie wsteczny, przerzucają się ekrany, zaczynamy sobie cofać. Gdy zbliżamy się do przeszkód, słyszymy odgłosy. Kamera oczywiście nam pokazuje, system cały czas działa. Gdy zbliżamy się, kamera fajnie nam przerzuca, tak jak widać na, na zdjęciu. Pokazuje oczywiście odległości. Wrzuciłem teraz do, jazda do przodu. Idziemy sobie, zobaczcie, jak fajnie ekran nam się prze-, przerzuci. Cofając do tyłu. Bardzo fajna rzecz. Taki malutki bajer. Tak jak widać, o, działa to perfekcyjnie. Gdy zbliżamy się do przodu bokiem, oczywiście też działa to w bardzo podobny sposób. Przerzuci nam system. Niestety gdzieś za daleko podjechałem, ale zobaczymy zaraz, cofając, czy uda się to lepiej wyłapać. Pokazuje nam tył. Spróbujemy bok, żeby przerzuciło. Czy się uda, żeby przerzuciło? No nie chcę, ale tak działają kamery trzysta sześćdziesiąt w B M W X sześć.